Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w piątek na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. Dzisiaj mamy wspomnienie Matki Bożej Różańcowej. A w Ewangelii według świętego Łukasza słyszymy zarzut przeciwko Panu Jezusowi, że mocą złego wyrzuca złe duchy. I co Pan Jezus mówi? Że gdyby mocą złego ducha wyrzucał, to takie wyrzucanie nie miałoby sensu, bo tłumaczy, że królestwo wewnętrznie skłócone nie może się ostać. I to jest, kochani, pierwsza wskazówka dla nas dzisiejszej Ewangelii, że właśnie jeśli będziemy skłóceni wewnętrznie, jeśli będziemy podzieleni, jeśli nie będziemy współpracować razem ze sobą i z łaską Pana Boga, to nic w życiu nie osiągniemy. Nie będziemy prowadzić do dobra, ale do podziałów, do złego, do tego, aby to wszystko, co wspólnie czynimy, nie ostało się. I oczywiście Jezus podpowiada nam, co mamy zrobić, aby to zmienić. Jezus mówi do nas: kto nie idzie ze mną, ten jest przeciwko mnie, a kto nie zbiera ze mną, ten rozprasza. No i właśnie to jest, kochani, dla nas zachęta, abyśmy działali z łaską Pana Boga, abyśmy działali z Ewangelią Chrystusa, abyśmy działali razem z sakramentami, z miłością, którą Bóg i Jezus nam ofiaruje. A wtedy będziemy czynili wszystko razem, będziemy jednym, a będąc jednym, będziemy mogli osiągnąć naprawdę wiele. Doprowadzić do pokoju, czy to właśnie w rodzinach, w miejscach pracy, w szkole, w miejscach, w których na co dzień jesteśmy. Dlatego piękna płynie dzisiaj do nas nauka Pana Jezusa, abyśmy współdziałali z Jego łaską i z łaską Jego Ojca, który jest w niebie. Kochani, niech Boże błogosławieństwo nam w tym dopomaga. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego piątku. Pozdrawiam z Bogiem.